Siemano, pierwszy filmik, jak może znacie mnie z shortów, to wiecie. Dziś sobie gramy w Rivalsy, nasze ulubione Rivalsy. I mamy dziś specjalnego gościa, którym jest Kaco Ero. Przywitaj się.
Witajcie.
Dziś będziemy trochę tryhardować, trzeba trochę powbijać.
O, jakby coś, to przygotujcie się na dużo śmiechu, jak nagle nam odwali i zaczniemy robić jakieś dziwne odgłosy typu darcie ryja.
Więc no, może tak być, może tak być.
A szczególnie w przypadku Antka, który ma win streaka 3, więc raczej się bardzo wkurzy.
Dobra. <laughs> Dobra, to zaczynamy. Idziemy do pierwszej gierki.
Dawaj na rozgrzewkę 2 na 2 normalna.
Wiem, wiem. Tylko jak może wiecie lub nie wiecie, ja nagrywam z takim Antkiem. Wczoraj miał, dzisiaj wleci filmik chyba po 17, tak mi się wydaje coś. Może też będzie z nim filmik dzisiaj i z Kubą naszym. Kaco Ero całym.
Ja też nagrywam, więc o mnie nie zapomnijcie.
No.
Następny filmik.
Jak ogarniemy, jak się nazywa jego kanał, no to będziecie mieć oczywiście w komentarzach, nie żeby coś.
Następny filmik chcielibyśmy nagrać z Dead Rails. Zabitych szyn.
No. I pamiętajcie, jakby kto wie, ten wie. Daj na most, daj, no dobra, duże skrzyżowanie. Albo dawaj plac zabaw, daj plac zabaw. Kurde, jakieś tylne pokoje. Pamiętajcie, że będziemy robić, jak już wbijecie nam 100 subskrypcji, na moim albo na tym kanale naszego kolegi, jego kuzyna w ogóle,
To zrobimy face reveal.
to robimy piosenkę.
No. Deutschland!
On jest krak.
Mainz! Deutschland! Deutschland, ale snajpa!
Dobra, nice, wygram, wygram.
Nie musisz dziękować za uratowanie życia.
Ale on miał kraka chyba, co nie?
No tak. Ja myślałem, że ten sposób, który gra na telefonie i ma 193 level, się wcześniej zaaktywuje. Ja widzę, że zaaktywował się dopiero teraz.
O Boże. Zostało jeden ma minus 50, dobra.
Zostało chyba. Proszę, eliminacja.
Mi wywaliło w ogóle.
A tylko nie assist. Tutaj, tutaj, tutaj!
On ma kraka, on ma kraka, on ma kraka, ja dedłem.
Rewolwerek, rewolwerek.
Dobra, nice. Kuba. Kurde, weź.
Jakby coś, to ja bym wam radził, widzowie drodzy, grać rewolwerem. Tylko tutaj trzeba się trochę wyskilować. Bo rewolwer to jest świetna broń, to jest coś w stylu maszynowej broni, jeśli gracie na telefonie.
Na mnie, na mnie.
Na kompie może być ewentualnie troszeczkę trudniej, ale myślę, że wciąż by się dało. Ja ogólnie nie wiem, bo nie gram na kompie, ale jeśli ktoś z was gra, to może napisać w komentarzu.
Boże, co jest?
Może kiedyś ogarniemy, jak tam napiszecie w komentarzach, żeby on nagrywał też. Że jakby będzie czasami mój ekran i czasami jego, co wy na to?
Albo ja sam założę kiedyś swój kanał i będę nagrywał jakieś może 10 przydatnych ciekawostek o Rivalsach czy coś takiego.
No, dobra, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Widzę, widzę, widzę. O, kurde, jaka panika! Czerwona panika w Związku Radzieckim!
Dobra, nice, dead. Dead, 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 dead. Gdzie on jest?
Plecy? Plecy, plecy, plecy!
Gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Zginąłem, zginąłem.
I co jest?
Ma dużo HP, jakoś 100 bym powiedział.
Ja mam 100. To przecież, to skąd on mnie widział, no? Damn money.
U mnie?
Dobra, jestem, tylko idę, idę, idę.
Ratuj! Po plecarnia głupia.
Dobra, gdzie?
Ale to jest jeszcze jedna ważna sprawa, widzowie. Jakbyście kiedykolwiek spotkali hakera, czy innego cheatera, to ja bym radził, to żebyście mogli go zgłosić, to musicie wejść tam, gdzie się wychodzi, znaleźć zakładkę report, no i wtedy możecie zacząć reportować.
Pomóż, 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 pomóż.
Tylko to trzeba powiedzieć, co zrobił. Można na przykład za bycie niemiłym, nie będę pokazywał dokładnych przykładów, żeby na przykład kogoś nie zdemonetyzowali, czy coś takiego.
To. 6 HP. Nie, dobra, ja miałem 6 HP.
Ale co to ma być? Co to ma być?
6 HP. GG.
Ja pytam.
Miałem 6 HP.
A ja mówię o tym typie. Masz tu sprinta, bo ja go i tak teraz nie użyję. Za stary jestem.
No nie, no nie.
Ja tą babkę biję. O, o.
No ja mam tego lepszego trochę.
Haki, haki. No głupi łuk, głupi łuk. Przysięgam, przysięgam. Oni powinni to zbanować.
Mam pierwszy jupi.
Jak się na nim wyskilujesz, to jest niepokonany, ale to była ma mało HP.
No i Kahoot, Kahoot po prostu.
Dobra, która ja wezmę Assault Rifle.
Dobra, ja biorę ten.
Assault Rifle, bong, bong. Gotowe.
Gramy najgorzej. Gramy teraz. Gramy Jezu, ja zabrałem przypadkowo snajpę.
Nie, ja wezmę tylko Assaulta, sobie tylko to wezmę. Serio, bro, ja Eliminacja.
Tak, ja chciałem zabrać PG. Chciałem zabrać.
Widzę go. Ja tam.
Na mnie, na mnie.
Cholera, co on tak skacze jak jakiś królik? Co to za królik, się pytam.
No może on jest?
Szerokimi ulicami.
Kurde, nie miałem przeładowanego.
Cholera.
Kurde, lipa.
Dobra. To ja jednak się zmienię. Assault, assault, pyk, pyk i tutaj na tę czwórkę.
Mustard. Pizza.
On chyba będzie tam gdzieś.
Pizza. Borulia, to są trzy C4 w jednym. Wow!
Ej, co jest?
Atakują, raszują, raszują nas.
Dostał 70, dostał 70.
Bekonówka, bekonówka. Eliminacja.
Dobra, nice. Gdzie go tam obiłem?
Arika. Eliminacja.
Jezus Maria, nice, nice, let's go. Sigma, Sigma boy. Dobra, next.
Widzowie, chcieliśmy was tylko zapytać o jedną rzecz. Czy według was powinniśmy nagrać Dead Rivers, bo to jest od tego samego dewelopera, co Dead Rails. I my wcześniej nie graliśmy, więc nie wiemy, a w Dead Railsy to już sobie trochę graliśmy.
Można też zagrać w Uciekaj. Jak kto wie, ten wie. Kurde, misklik.
Nawet ja tego nie wiem.
Co?
Chodzi ci o Breaking... Chodzi ci o Breaking Story czy Jailbreak?
No, tylko ja mam to po polsku, ja mam po polsku, no. Ja mam po polsku. Dobra, nie! Jaki deal? Jaki deal? Jesteś, Kuba?
Tak, jestem.
Minigana, ja bym za RPG mogliśmy. Kurde, to ty zablokowałeś ten? Co zablokowałeś?
Tak, ja go slingshota.
To takie kulkowe?
Tak, to coś kulkowe.
Boże, to jest takie dziadostwo, że tym się nie da jak ten. Pa, pa, pa. Dobra. Pyk.
Tu, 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 ru, tu, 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 tu.
Nie no, RPG brat gra. Przecież przysięgam, że ja się popłaczę.
Co?
Nie.
Kto gra RPG i takie inne skille?
No właśnie ten teammate.
O, chyba nie wiedzą, oni się chyba jeszcze nie wiedzą, na co się piszą.
Znaczy...
Te gałgany.
Dead? Headshot? Co tak?
Ale gałgany.
Tylko mi tak robi tak...
O. Kurde.
Kurde.
O, choroba, ale wybuch.
On ma dużo? Nie, no czemu on gra z RPG? Boże święty. Kahoot.
Przebrała się miarka.
Dobra. Pomóż.
Help. Help, help, help.
Właśnie to ja potrzebuję pomocy większej.
No nie, bo ja walczę z flarażem.
Nie.
O. Co to jest?
O, eliminacja! Nożyk, nożyk.
Ja mam czasami takie lagi, nie wiem czemu. Na 150 subskrypcji będzie mini specjal z okazji 150
Ła, ła. Ła, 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 ła.
i zagramy, i zrobimy i będziemy nagrywać z twarzami. Na razie ze mną, może kiedyś z Kubą, kto wie. Jak dobije się 50 subskrypcji, czyli dwie subskrypcje potrzebujemy, to
Wróg, wróg, wróg. Wróg w bazie, wróg w bazie.
Mam typa. Pół.
Tarcza, tarcza.
Ej, mam dwóch, mam dwóch.
Ja raszuję z tarczą.
Dostał 50. O.
Haja! Kurde, nie dostał. Haja! Kurde. Nożyk, nożyk, nożyk. Ła!
Nie no, brat Kraskiego, przysięgam, że ja się popłaczę.
Bo to takim typkiem spami.
Ja się popłaczę po prostu.
Nie no, jakie głupie. Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dodać coś takiego jak Breaking Rifle?
Nie. Dobra, oni są nawet dobrzy, oni są nawet dobrzy, oni są dobrzy akurat.
Bo jeśli spamią Breaking Rifle i RPG-iem.
No to w sumie się nie ma co dziwić.
O, zjarałem kogoś. O, w bazie, w bazie, w bazie.
No i dead byłem.
Ja walczę tutaj z RPG w bazie. Kod czerwony, kod czerwony. Tak samo jak ich team. O, bardziej ich flary. Jaki góral.
A co wy na to może na jakiś coś, jakiś specjal?
Normalnie góral, ale eliminacja będzie. Eliminacja.
Ej, właśnie, wiecie, robimy specjal na 500 subskrypcji.
Eliminacja. No rel. Zamierzamy zrobić możliwe, że zrobimy live'a.
Powiedzieć wam jaki? Zamierzamy, ja chcę, nie, za 50 subskrypcji, brakuje nam dwóch subskrybentów. Potrzebujemy, na 500 subskrypcji, znaczy, no na 500 będziemy, rozdajemy 400 z tych Robloxów. Więc kto zainteresowany, wie co robić. Darmo to uczciwa cena, pamiętajcie.
No.
My wylosujemy z czatu i zobaczymy, kto będzie naszym wygranym tu.
No.
Niestety.
A ja tak dawaj 5 na 5, będzie śmiesznie.
Okej.
Nasz dzisiejszy plan jest ukończyć daily taski, ewentualnie kilka razy.
Kuba? Kuba?
To?
Czekaj.
Moim zadaniem dzisiaj jest zdobycie Midasa na...
Okej.
No, jeszcze, no bo coś przerwało, powiedz jeszcze raz. Możesz teraz, halo, jesteś Kuba?
Tak.
No możesz powiedzieć, bo teraz słyszę cię, bo mi coś cię przerwało.
Okej. Szerokimi ulicami, głucho jele idzie się strugami.
Kurde, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A co ty sobie tam jesz, kolego? Panie Jakubie, słyszymy się? Halo, Kuba!
Co?
Co ty tam jesz? Bo ci to słychać.
Drewno, wiesz?
<laughs> Widzowie, jak nie wiecie, jak się je drewno, to musicie napisać do Kuby. Za niedługo mu ogarniemy Insta. I będziecie mogli do niego pisać.
Zamierzam wejść na rynek FNAF-owy. Będę robił ewentualnie moje teorie z FNAF-a. Tylko problem jest teraz wytrzasnąć jakąś fajną teorię, której jeszcze nikt nie spotkał. Zastanawiam się nad teorią z The Mimic albo teorią Mimika.
Dobra, nie zagramy 5 na 5. Dobra, niestety nasz czas mija. Ale piszcie w komentarzach part 2, jeśli chcecie więcej czego, Kuba?
No, oj, tak ważny story time. Mamy w klasie taką dziewczynę, nie? I ona jest strasznie wkurzająca. I zaczęła dzisiaj nas strzelać gumką. My powiedzieliśmy dość i zarąbaliśmy jej gumkę. I to nie jest gumka recepturka, tylko taka gumka do włosów. I teraz ta gumka do włosów jest amunicją do mojego pistoletu na gumki.
Dobra, my się z wami żegnamy. Widzimy się już w... Kiedy to było? No, albo jutro, albo w poniedziałek za tydzień, albo w piątek.
We środę.
Albo w środę, albo jutro, albo za 3 dni, albo za 5 dni, albo za miesiąc. Nie no, żartuję. Ale widzimy się już jutro na kanale. Będzie jakiś, może coś fajnego, jak będzie specjal, będziemy, wiecie, będziemy robić live'y. Oczywiście, bo potrzebne są 50 subskrypcji, a nam brakuje ile, Kuba? 2, co nie?
No.
No, więc myślę, że żegnamy z wami. Widzimy się już jutro. Aloha!